Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzieliście już tak naprawdę rano wstałam, całą moją poranną rutynę już widzieliście. Natomiast teraz jestem już wykąpana, ponieważ dzisiaj jadę na Dzień Kobiet z moimi koleżankami. Jedziemy sobie po prostu do restauracji, trochę pocelebrować ten dzień, ten Dzień Kobiet, ten nasz czas. Dzisiaj tak naprawdę jest czwartek, czyli jest dzień po Dniu Kobiet, ale że po prostu nie mogłyśmy, wiadomo, się wszystkie zgrać, to po prostu jedziemy dzisiaj i mam nadzieję, że po prostu fajnie nam minie czas na jakiegoś drineczka, na dobrą kolację, posiedzieć, pogadać o pierdołach, po prostu spędzić fajnie czas. Dlatego ja już jestem wykąpana, mam zrobioną pielęgnację, jeszcze nie jestem pomalowana, bo jeszcze mam tak naprawdę 2 godziny do wyjścia, więc stwierdziłam, że nagram dla Was haul. Haul dokładnie z Shein, ponieważ wczoraj dotarła do mnie paczka. Myślę, że są dosyć fajne rzeczy. Dużo jest na pewno biżuterii, bo nie wiem dlaczego po prostu tak się rzuciłam, że co mi się podobało, to wrzucałam do koszyka i dosyć dużo tego wyszło, więc Wam pokażę. Nie tylko jest biżuteria, bo tak naprawdę są jeszcze też ubrania, jest tam sukienka, koszula. Zaraz Wam wszystko pokażę. Będę się starała po prostu do każdej rzeczy, którą Wam pokażę, podać Wam cenę, jaka tak naprawdę kosztowała, bo ja na przykład bardzo lubię oglądać haule, ale zawsze mi brakuje po prostu, żeby ktoś powiedział, ile co kosztowało, no bo jednak jest to interesujące, jeżeli coś nam się podoba, to czy jest w ogóle sens tego szukać, żeby po prostu to kupić, czy nam ta cena odpowiada. Więc ja sobie naszykowałam telefon z zamówieniem i podam Wam wszystkie ceny. Jedynie muszę Wam tutaj wspomnieć, te ceny, które Wam podam, to one są z uwzględnieniem rabatu, który po prostu Shein Wam nalicza przy zakupie powyżej 200 zł. Więc ja po prostu wydałam ponad 200 zł, więc podam Wam już te ceny promocyjne, które jakby otrzymałam od Shein. Więc to tak, pierwszą rzeczą, jaką zamówiłam, to są pierścionki i tak one wyglądają, już Wam pokazuję. Nie wiem, czy Wy tutaj dobrze widzicie, mam nadzieję. Jest ich tutaj 10 w tej paczce. One są po prostu, wiecie, takie różne złote, wszystko w kolorze złota, dlatego że ja po prostu mam dużo biżuterii złotej, więc chciałam, żeby mi po prostu do wszystkiego pasowało. Takie 10 pierścionków kosztowało mnie 3,75 po promocji, a przed promocją 5 zł. Więc naprawdę się opłaca, bo jest ich 10. Znowu są pierścionki. Tym razem one są takie klasyczne już, typowo złote, bo tam po prostu jeszcze były perełki.
A tutaj są takie zwykłe. I te zwykłe, tu jest 7 sztuk, kosztowało mnie 4,50 w promocji z 6 zł. Oczywiście Dabi tutaj mi pomaga, a bardziej przeszkadza niż pomaga. Zamówiłam taki zestaw kolczyków, też złotych. Tak wyglądają. One tutaj są po prostu takie malutkie wkrętki i takie po prostu bardziej kółeczka. 9,75, także cena bardzo fajna, jak za 9 par, bardzo fajnie. Kolejną rzeczą jest kolejny zestaw kolczyków, ale tym razem już takich po prostu większych, bardziej solidniejszych. I tutaj mamy 6 par za 9 zł. Pokazuję. Tak one wyglądają. One już są takie naprawdę konkretne kółeczka, więc fajnie, bo mam po prostu wybór, mam trochę mniejszych, trochę większych. Zamówiłam sobie breloczek do kluczy. Może ja Wam po prostu je odpakuję, bo jak widzę, będzie Wam ciężko pokazać. Ne, ale one są takie, zobaczcie, z taką szminką. Tutaj są usta. O, tak to wygląda. Taki złoty mały breloczek. I on kosztował 6,75. Teraz dosyć ciekawa rzecz, dla mnie bardziej do testów, dlatego że nigdy nie zamawiałam nic z działu kosmetycznego z Shein. Dabciu, już? Dziękuję. I wiecie co to jest? To jest po prostu bronzer w sztyfcie, który tak naprawdę pierwszy raz zamówiłam w ogóle z Shein. On kosztował 16,50 i wygląda tak. Zaraz go odpakuję, dlatego że też jestem ciekawa, a na pewno wy też będziecie ciekawi, jak to wygląda w ogóle. Solidnie zapakowany, to trzeba przyznać. Oj, wygląda pięknie, zobaczcie, wygląda tak. Jest taki w matowym sztyfcie jakby. Super to wygląda. W ogóle otwiera się z dwóch stron. Aha, z jednej strony zobaczcie, ma taki pędzelek do aplikacji, a tutaj po prostu jest ten bronzer. O, tak wygląda. Jestem ciekawa, czy nie będzie za pomarańczowy dla mnie. No ale zobaczymy, na pewno przetestuję, bo jestem bardzo ciekawa. A to kosztowało tylko 16,70. 16,50, przepraszam. Więc naprawdę jest bardzo fajne. I ja mam w kolorze Golden Sun, więc zobaczymy. Wiem, że to nie był najjaśniejszy odcień, dlatego po prostu jestem ciekawa, czy nie będzie dla mnie za ciemny, no ale zawsze można nałożyć, wiecie, mniej po prostu i tyle. Kupiłam sobie zalotkę, zwykłą zalotkę czarną. A to dlatego, że ja po prostu nigdy w życiu nie używałam zalotki. Wiem, że pewnie się zdziwicie, bo ja mam dosyć wykręcone naturalnie rzęsy, ale po prostu byłam ciekawa, jak moje rzęsy po prostu będą wyglądać, jak jeszcze bardziej je podkręcę zalotką. Więc sobie zamówiłam. To jest moja tak naprawdę pierwsza w życiu zalotka, więc jestem ciekawa po prostu, jak rzęsy będą wyglądały i zobaczymy po prostu. Zalotka kosztowała 3 zł. Kolejną rzeczą, jaką Wam pokażę, jest sukienka. I byłam niej bardzo ciekawa, Tu jest ta sukienka. Od razu Wam powiem, ile kosztowała, bo kosztowała 36,75 w promocji z 49 zł. I już Wam pokazuję, otwieramy. A sukienka, słuchajcie, naprawdę jest super, bo jest czarna, oczywiście czarna, z takim po prostu zwykłym dekoltem, jest na długi rękaw, ona jest w długości midi i ma, słuchajcie, tutaj takie rozcięcie. Wiecie, o co chodzi, ona jest zwykła, po prostu taka długa, ale chciałam Wam z bliska pokazać, może zobaczycie, widzicie, jaki ma prążkowany materiał, przez co jest mega elastyczna, jest wygodna, nie jest gruba, jest dosyć cienka, więc jak na taki klasyczny basic, no myślę, że to będzie super sprawa. Ja w ogóle planuję ją dzisiaj ubrać na wieczór, więc zobaczymy. Po prostu mam w planach, mówiąc szczerze, ją założyć i po prostu uzupełnić ten outfit biżuterią, więc zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało. Jestem bardzo jej ciekawa, na pewno Wam się później pokażę w niej, jak wyglądam, jeżeli się na nią zdecyduję, bo wiecie, jak to jest, różnie bywa. Ale planuję po prostu w niej dzisiaj jechać, więc zobaczymy, jak to będzie. Kolejną rzeczą jest koszula. Koszula, którą zamówiłam trochę tak, wiecie, spontanicznie, bo nie planowałam po prostu zamawiać takiej koszuli. No i tak, jedno co mogę powiedzieć na pewno, że jest czuć, że jest sztuczna. <laughs> Wygląda tak. Jest ala satynowa, ale no czuć, że to nie jest satyna. To bardzo dobrze czuć, bo niektóre podróbki, wiecie, są takie, że faktycznie są mięciutkie i tak mimo wszystko, natomiast no ta koszula jest no wyczuwalna, że jest sztuczna. Natomiast jest bardzo ładna, muszę przyznać, że ten kolor jest bardzo fajny. Wygląda ona tak. Jest dosyć długa, ja mam ją w rozmiarze M, więc wygląda w ten sposób. A cena tej koszuli to już Wam mówię, 60 zł po promocji, przed promocją 80. Więc jak na koszulę za 60 zł, bardzo fajna. Kolejną rzeczą są leginsy. Leginsy, które zamówiłam, powiem Wam szczerze, te, które widzieliście rano, no dokładnie Wam oczywiście ich nie pokazałam, ale te, które miałam rano na treningu, też są z Shein i ja je uwielbiam. To są najlepsze leginsy, jakie mam i jakie miałam, a miałam dosyć dużo i różnych marek. Tamte są po prostu obłędne i kupiłam je z polecenia właśnie jednej dziewczyny, która też robiła właśnie haul i polecała leginsy i tamte po prostu były obłędne i są obłędne, kocham je nad życie. Natomiast i stwierdziłam, że dlatego zamówię sobie po prostu drugie, ale już stwierdziłam, że zamówię po prostu inne, z ciekawości, czy po prostu będzie jakoś tak samo fajna. No i zamówiłam je takie, one są tutaj tak wycięte.
Nie wiem, czy wy to widzicie, na pewno widzicie. O. Są zwykłe czarne leginsy, natomiast materiał już jest inny, bo tamten jest taki twardy, wiecie, leginsowaty, że wszystko wam po prostu trzyma, super, materiał jest gruby, natomiast ten jest bardziej taki śliski, już wam pokazuję, pewnie widzicie, o co chodzi. Natomiast na pewno będą bardzo wygodne, więc ja się bardzo cieszę. Jeszcze ich nie przymierzałam, tutaj mnie ciekawi właśnie ten przód, że może po prostu fajnie wyglądać, więc jestem zadowolona. A leginsy kosztowały, już wam mówię, leginsy kosztowały 26,25 groszy, więc bardzo fajnie, w promocji z 35 zł, więc jak za tą cenę, super, nawet do chodzenia po domu elegancko. Tam Dabi po prostu wariuje, bo ona nie może tego zdzierżyć, że ja po prostu nagrywam, a nie zajmuję się nią, tak, bo straszna atencjuszka. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, i to przez przypadek zamówiłam razy dwa. Czekajcie chwilę, Dabciu. Muszę ją tutaj dać, wiecie, bo chodzi mi po tych wszystkich rzeczach. I kolejną rzeczą, jaką zamówiłam właśnie razy dwa przez przypadek, to jest wałek do włosów. I pewnie go kojarzycie, jeżeli oglądacie TikToka. Po prostu wszyscy sobie kręcili włosy, robili loki na wałek. I ja to powiem wam szczerze, kiedyś właśnie w filmie pokazywałam, że robiłam właśnie test na sznurek od szlafroka, natomiast u mnie to się w ogóle nie sprawdziło, więc zamówiłam sobie ten wałek z ciekawości, bo mi po prostu wpadł w oczy. I on wygląda tak. Wygląda tak, on ma tutaj dwie gumeczki i wałek jak wałek, nic ciekawego. Natomiast kosztował 7,50 po promocji z 10 zł. Kolejną rzeczą są takie gumeczki. Ja je zamówiłam, zobaczcie, coś takiego. Pewnie kojarzycie, jeżeli ktoś z Was ma dzieci, to na pewno kojarzy, <laughs> bo to są takie po prostu do robienia fryzur różnego rodzaju. Tutaj jest 1000 takich gumeczek i kosztowały 3 zł z 5. Więc bardzo fajnie, na pewno mi się przydają. Ja nie mam w ogóle czegoś takiego, ja w ogóle nie umiem się czesać, ale stwierdziłam, że po prostu spróbuję. No a te gumeczki na pewno mi się przydają, a kosztują tylko 3 zł. Więc zamówiłam dwa zestawy pędzli. Kosztowały mnie 6 zł w promocji z 9 i wyglądają tak. Ja Wam jeszcze to rozpakuję, ale one to są, wydaje mi się, te podróbki pędzli z Real Techniques, jeżeli dobrze kojarzę. Tych folióweczek, słuchajcie. No i te pędzelki wyglądają tak. Ten w ogóle najbardziej się w nim zakochałam, bo właśnie takiego mi brakowało pędzla.
Natomiast ten to jest taki, wiecie, może do rozjaśniacza, może do czegoś takiego, nie wiem, ale na pewno się przyda. I te pędzle kosztowały 6 zł z 9, nie wiem, czy wspominałam, no ale za 6 zł dwa pędzle, słuchajcie, super. Kolejne dwa pędzle zamówiłam takie same, dlatego że one najczęściej w sumie z nich korzystam i najszybciej mi się po prostu psują. To są pędzle do brwi w kolorze złotym. Dwie sztuki za 3, słuchajcie, złoty. Dwie sztuki takie. I z drugiej strony ma po prostu ścięty pędzelek, więc tak one wyglądają, są naprawdę super. Idzie za 3 złote, słuchajcie, takie pędzle naprawdę super. I powiem Wam szczerze, że naprawdę jakościowo, naprawdę nie mam pytań. Bardzo fajnie mi się to w ogóle wydaje, że będzie mi się to sprawdzać, więc ja na pewno będę testować, właśnie mi brakowało tych pędzli, więc jestem bardzo ciekawa. A przed promocją kosztowały 4 zł. Ostatnią chyba rzeczą już, ostatnią, tak, są spinki do włosów, które zamówiłam. Słuchajcie, też Wam tutaj je otworzę. I to są takie spinki. Tak samo możecie je kojarzyć w sumie z TikToka, bo bardzo wiele razy widziałam dziewczyny, które po prostu do różnych makijaży czy do czegoś po prostu przypinały sobie te spineczki i one nie odgniatają włosów, a moje włosy mają tendencję właśnie do odgniatania. Czy zakładam sobie jakąś opaskę, czy spinkę, czy związuję po prostu włosy, zawsze mam, wiecie, taką kreskę od opaski, czy tam po prostu gumki, więc ja szukałam czegoś takiego i jak zobaczyłam, że dziewczyny coś takiego używają i zobaczyłam to na Shein, kiedy po prostu przeglądałam stronę, to stwierdziłam, że sobie po prostu je zamówię. Jestem ciekawa, czy faktycznie nie będą się tak odznaczać. Wyglądają tak, są w kolorze czarnym, jest ich 6 i zapłaciłam za nie również 3 zł. Również z promocji z 4 zł, więc bardzo fajnie. Za całe zakupy w sumie zapłaciłam 263 zł i 25 groszy razem z wysyłką do paczkomatu. Więc bardzo fajnie, bardzo dużo rzeczy w sumie zamówiłam, więc jestem bardzo zadowolona. No i w sumie to tyle, cały ten mój haul. Teraz po prostu zaczynam się malować, szykować na wyjście z dziewczynami, a Wam dziękuję za oglądanie. Przychodzę do Was już z update'em, jak wyglądam, bo już jestem naszykowana i zaraz będę wychodzić. I założyłam jednak tą sukienkę czarną z Shein, którą Wam pokazywałam w haulu. No i prezentuje się ona tak, więc wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajna. Założyłam do tego zwykłe botki, bo po prostu na szpilkę no to bez przesady. <laughs> Nie mam siły ani chęci. Natomiast tak, sukienka wygląda tak, dodałam tylko po prostu tutaj łańcuszek, dodałam pierścionki, tu u jednej ręki i u drugiej, widzicie takie o.
I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o biżuterię. W ogóle żadnych kolczyków nie zakładałam, mimo że tyle mi przyszło i mogłabym założyć. Ale to stwierdziłam, że już chyba będzie za dużo, bo mam łańcuszek i te pierścionki, więc stwierdziłam, że już więcej nie chcę. Tak wygląda ta sukienka, ogólnie jest bardzo fajna, natomiast jak widzicie mam czarne rajstopy i tego tutaj tak nie widać, wam nie pokażę, bo próbowałam to jakoś ująć, ale niestety nie da rady. Jest po prostu, wiecie o co chodzi, od rajstop od góry jest tutaj takie przeszycie na środku. No i niestety po prostu ta sukienka jest tak cieniutka, że no to przeszycie widać i się zastanawiałam, czy w ogóle, wiecie, ją wybrać, tą sukienkę, czy w ogóle w niej iść, no bo nie było opcji, żebym szła bez rajstop. Natomiast no jednak zdecydowałam się, że trudno i tak pewnie nikt nie zwróci uwagi, tylko ja jak zwykle widzę jakieś problemy, więc stwierdziłam, że już idę tak, nie będę kombinować. Myślę, że jest ok. Oczywiście włosy wyprostowałam, bo no nakręcenie niestety miałam ochotę, ale pogoda po prostu przesądziła jednoznacznie, że jednak nie będą dzisiaj kręcone. No i tak wygląda. Założę do tego jeszcze beżową torebkę, bo po prostu no nie chcę już czarnej, żeby nie wyglądać taka, wiecie, bardzo czarna, więc założę beżową torebkę. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ogólnie ja tą sukienkę mimo wszystko polecam. Nawet wiecie o co chodzi, nawet na lato, na wieczór gdzieś wyjść, no bo te rajstopy jednak, no jest problem, ale bez rajstop super. Moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Dla mnie jest naprawdę super, więc mam nadzieję, że będę się dobrze czuć, bo mówiąc szczerze, dawno nie miałam na sobie tak obcisłej sukienki. I tak, wiecie, wyszłam trochę ze strefy komfortu, ale mam nadzieję, że będzie ok, że jakoś się przełamię i będzie fajnie. Więc tak wyglądam. Rafał przyjedzie za jakieś 10 minut, więc mnie zawiezie. No i czekam na niego i idę się już dobrze bawić.